Cześć wszystkim, z tej strony ReDoX, witam was w kolejnym odcinku z gry Sons of the Forest. Aż mi się, tak mi się język pluje, kręci się na tym tytule. Jest ze mną Ano oczywiście.
Hej, hej.
No, dzisiaj trochę tego, trochę tego, czyli trzeba skończyć ten mur.
Głównie budowanie. Jednak trzeba to skończyć, zanim przyjdzie
No i widzicie, zima się pojawiła, niestety strumyczek nam zamarzł.
więcej przeszkód. Niedługo się skończy.
Herbata się moczy.
No to już się chyba nie może herbata.
No. Kelvin ma wywalone, leży sobie na śniegu. Trybki dokładnie sobie, żeby się baran nie siedział tutaj. Zdobądź. Mamy ten? Stoję na patyki czy coś? Bym go wysłał po patyki, bym wysłał.
A ile potrzebujesz patyków?
Nie wiem. Bym go wysłał po coś, żeby sobie poszedł.
Nie no, patyków nam nie brakło.
Dobra. Dobra, to wystarczy. Gdzieś tego. Żeby nie siedział z dupą w śniegu, nic nie robił sobie. Dobra, wypadł po kamienie sobie. Kurwa, jak on biegnie, co on robi? To jest, co on z łuku, on jest szalony, trzeba go obserwować.
On chyba nie wyjdzie. Przecież jest ten most zbudowany.
Wróć, tak. Czekaj, ale on znalazł kamienie, tu są, na polu są, u nas na działce są kamienie.
Aha.
I szczęśliwy idzie do.
Okej.
Szczęśliwy pośledzony dziecko. A, wiem, co miałem zrobić. Głośność. Muzyka. Muzyka nie działa do tego radia. A, to jest głośność efekty dźwiękowe, dobra. Niestety. No. A, kurde, kamieni znalazł. 5 kamieni znalazł na polu u nas. Dobra. Mamy drewno?
Drewno? Ile potrzebujesz?
No nie wiem, no, ile do budowy tam brakuje tam.
Aha, to daj chwilę. Będzie.
Bo widzę, że chyba jednak sporo brakuje. Uruchom maszynę klonującą.
Już klikam.
Za 3 dni jest aktualizacja gry, więc nie wiadomo, co się wydarzy.
Ale zobacz, już formy nieskończoności kłód przybierają nowe formy.
No nie, i znowu dom Kelvina został zniszczony.
Co wybudował w złym miejscu, to ma teraz.
Chociaż nie, ja mu nie kazałem budować w tym miejscu akurat. O, ciepło. Zbyt ciepło.
Wiesz co, póki jest zima, to można by mu zbudować we wrednym miejscu domek.
No nie. Jest wylolą.
Tak. <laughs>
O. A polityka się zatarła.
Wredniejszego miejsca tu chyba nie ma już.
O, naprawił się, dobra. Zdziwi się, jak ten przyjdzie odbić, gdzie spadł.
<laughs>
Ech. Ewidentnie obecnie lubi to. W żadnej grze tak mi się nie działo. <laughs> Jak suwaczki od tego. Stoją w miejscu.
Może jeszcze nie nagrywałeś po prostu żadnej aż tak wczesnej alfy.
Nie wiem. Ale. Nie, po prostu ewidentnie on ma jakiś problem. Nie wiem, jak to nazwać. A czemu ty zniszczyłeś mi tu podest?
Może...
Weź się do góry.
Na schodach jest teraz. Są takie schody. Przecież nie po to je budowaliśmy, żeby teraz z nich nie korzystać. W końcu.
Tu gdzie masz te schody?
No tutaj.
Aha. No tak, ale jak ja tam No nie, rozwalił mi to. No i teraz jak mam teraz chodzić tam?
Można by tą część najpierw skończyć.
Znaczy, no ale jadę po kolei jadę chyba.
No i tam po kolei. No to se zbuduj podest. Chodnik se zbuduj.
O, no dobra. Powiedzmy, że skończyłem. A ten zbiera kamienie, zbiera, zbiera. Jak chcesz jeść na kolację, to musisz zapracować.
<laughs> Zbieraj kamienie, bo musimy jeść, tak?
Jakbym co z tego robił akurat coś. On żyje w swoim świecie.
No słuchaj, niektórzy nie tylko żyją w swoim świecie, ale też w swojej rzeczywistości.
No tak, on jest tego przykładem. Dobra, tam się widzę, że już się kończą kłody.
Nie, nie kończą się. Co ty mówisz? Już mamy tyle, ile chcesz.
O.
Jedynie ta ozdoba mi się chciało budować. A też nie, czepiam z Kevina osobiste siedzenie przy ognisku.
<laughs> To jest kanapa przecież, nie widzisz tego?
No tak. A ładna. W drewnym worku. W drewnym pokrowcu.
No. To jest kanapa premium.
No.
Po prostu wcześniej jeszcze nigdy nie widziałeś kanapy premium. Dlatego wydaje się dziwna.
No tak, czyli dzisiejszy odcinek jednak jest z budowy, <laughs> tak popatrzymy sobie. Szczerze mówiąc. O, przyszła ta Vanessa. Siema. Tak.
Ona jest Virginia?
Virginia? Virginia? A, Vanessa lepiej pasuje.
No tak. Tak, bo to było w tego miasta. Gdzieś czy coś tam Stanu, czy co to tam jest?
Chyba stan Virginia.
No, od tego czegoś tam było w końcu ta nazwa. Nieważne co to jest. Nieistotne.
O.
Coconut Cherry, Future Bar, protein for when you need it most.
O, czekaj, to się dostałem. Zaznaczyłem ją sobie. Nie zgubi się chociaż. Ja co ja za ciuchy noszę? Na sobie. Kurtka taktyczna. Chyba noszę ją cały czas. Chociaż ci powiem, zimno mi trochę jest.
A taktyczne to jest to, z czym zacząłeś.
No.
Z helikoptera.
A ja mogłem jej dać tę kurtkę kamuflującą.
Co?
No, mogłem ją ubrać. Jak ją złapię, to ją ubiorę. A ja jej nie mogę tej kurtki założyć. To jest dobre, bo jej nie mam do założenia nigdzie.
A, dobra, to ta kurtka tam była w kajaku. Dlatego się nam nie pokazała.
Dla niej. To były dla niej ciuchy. No dobra, jak ją znajdę, to ją ubiorę. Będzie ładnie wyglądała chociaż. Chyba ładnie. Jak tylko przyjdzie moja dusza zabłąkana, gdzie ona jest? Tam jest Kelvin.
Dobra. Z racji, że tam jest niekorzystny kąt schodów, to jednak tu je przeniosę.
Co ty będziesz rozbierał te schody?
Tak.
Mówisz, te lampy wreszcie zrobi, bo tak lamp nie udało mi się nigdy do tej pory zrobić. O,
Lampy? Dobra. Gdzie chcesz lampę?
Patrz, Kelvin za potem chodzi. I umie wyjść po tych... No nie wiem, żeby oświetlić ten teren jakoś, bo takie ciemno się zaczyna robić już.
Dobra.
Przydałoby się jakie diody LED by się przydały, panele słoneczne, akumulatory.
Tu.
Ja jedę za nią.
Tu.
Muszę dopaść, muszę ją ubrać. Gdzie ona jest?
I tu.
Virginia. Vanessa lepiej się. O, tu jest. Chodź, chodź, nie uciekaj. Masz, ubiorę cię.
Kurde, jak pięknie wygląda. No jak ucieszyła się, kciuka w górę pokazała. No właśnie, właśnie bliska. Dajcie lajka oczywiście. <laughs> Virginia powiedziała, co macie zrobić. Ja powiedziała, uhu. No i ta zapal tą pochodnię. Ona się pali? A jo, ta się pali, a ta i...
Bo tu jakieś...
Ale ją postawili no, to świeci tam gdzieś. Potem jak w The Forestie też kijowo. Kelvin oszalał, gdzie ten polazłeś? Zbyt do serca wziął zbieranie tych kamieni.
No śmieszę. Jednej rzeczy nie, śnieg nie zasypuje cały czas, z tego co widzę. Wróć dwóch rzeczy.
A której?
Tutaj tej rampy, czy rampy i tego pomostu. Nie ma śniegu na tym.
Przy rampie czasami jest błąd w jednym miejscu, że nie zasypie ci. Co dość śmiesznie wygląda. Jakbyśmy taki kawałek ogrzewania podłogowego.
No. Kelvin chilluje sobie tutaj. A, bo zapełnił cały stojak, no to nie ma co się dziwić. Teraz mam inne zajęcie dla ciebie. Kelvin? O kurwa, sorry, sorry chłopie, nie chciałem rzucić cię tymi kłodami.
<laughs> Nie zabijaj go jeszcze. Jest czasem przydatny.
Zdobądź patyki, napełnij
Na przykład, żeby go zostawić i żeby się zajęli nim.
pojemnik. Już? Rozumiesz? Rozumiesz. Patyki pełne. Już. To był wypadek przy pracy. Nie wiedziałem, że jak wyjmę karteczkę, to już dostanie z całego tego arsenału.
Ach, ten był za mną, patrzę, co? Kurwa. Już te się popsuło, już most się buduje sam. Rzuciłem 4 dwie kłody i jeps, zbudowało się aż tyle.
Sami się biją.
O! No.
No, grubasy właśnie zmiażdżył
Inna frakcja.
jednego z karłów. Mieczem.
On nie może wybiec na most. Odbij się od mostu. W sensie na górze.
O?
Wybieg tam po rampie i odbij się od mostu.
Although living the life might seem like a dream, we have struggles like everyone else.
Jakby tam jakąś ścianę niewidzialną.
These are my friends. This is my life.
Mają lęk przed wysokością.
And this is Dana Point, California.
Czyli nie, że nie chcą wchodzić, tylko oni nie mogą wchodzić na mosty. Wiesz, co to znaczy?
Bezpieczeństwo.
Jakbyśmy zbudowali sobie palisadę dookoła, znaczy palisadę, taki mostek, nie wiem, na 20 centymetrów w górę <laughs> dookoła bazy, to byłby skuteczny jak ten płot tutaj. Nic by nie weszło. To jest? Czemu nie mogę dostawić? Mogę dostawić. Świetnie.
Czemu nie nacisnąć tego mostu?
Bo dokończam podłogę jeszcze. Kawałek wcześniej. Nie tu! Nie tu! Ja się to rzucił.
To jest to?
No rampę im zbudowałeś. Na chwilę.
To mordy jest tutaj pod drzwiami dosłownie stoi.
Widzę, że przechodziłeś obok nowo zrobionego cmentarza. Obok cmentarza przeszedłeś.
Co?
No, dobra.
A to nie ma tam tych trupów już? Chyba z 8 trupów leżało przed chwilą jeszcze. Znikali? Ich to już zeżarło już. Hello? Czyli zeżarło. Królika przyniosła.
Tu.
Tylko temu królikowi chyba to się nie spodobało i właśnie uciekł. A nie. Nie żywego już. No. Łódko królika. Na pewno wystarczy na więcej niż dla jednej osoby.
Nie chciałbym cię martwić, ale chyba nam się czas antenowy kończy.
No. Kończył teoretycznie.
No i tam 15 minut temu.
No. No tak, ludziska. Jak widzicie, budowa nieskończona. Wy i tak macie skróconą wersję, widzieliście? <laughs> Parę razy. Ale czasochłonne strasznie ta budowa. Tak mamy plus, że nie musimy drewna ścinać, no. O.
No bo mi nie pozwalasz siedzieć samemu tutaj, żeby to skończyć. Tak, to by to było już na tydzień temu.
Tak, ale nie odpalę niestety, nie mogę mieć dwóch gier odpalonych naraz. No ale... No nie, no nie odpalę tego i tego. Żeby cię zostawić. No dobra, no niestety nie jest jeszcze skończone. Może pewnego dnia ona samego to zostawię, <laughs> żeby pobudował jak tak chce. Więc zobaczcie już efekt końcowy w następnym odcinku. Więc to tyle. Pozdrawiam, ReDoX, cześć.
Hej, hej.